Hej wszystkim, jestem Lila i witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale D D O B. Dzisiaj znowu mam dla Was dwa haki z Instagrama, które ponownie sobie przetestujemy. Tym razem będzie to coś innego i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Pierwszy trik to będzie użycie zalotki i eyelinera w żelu albo kredki do oczu, tak aby stworzyć idealną kreskę na powiece. Ciekawa jestem, czy to naprawdę działa, bo może to być naprawdę bardzo pomocne. I jeśli tylko okaże się, że się udało, to ja będę tego triku na pewno używać, także już sprawdźmy. Więc mam zalotkę i mam eyeliner właśnie żelowy. I wewnętrzną stronę zalotki pomaluję tym eyelinerem. Okej, chyba wystarczy i przykładam zalotkę do oka i zobaczymy, co się stanie. <laughs> Nie działa. Coś tutaj trochę się odbiło, ale spróbuję jeszcze raz. Odbił się kawałek, ale myślę, że bez szału ten trik. Za bardzo czasochłonne, jakbym chciała namalować czymś takim kreskę, to szybciej bym to zrobiła po prostu ręcznie. Także jestem na nim. Kolejnym trikiem będzie użycie taśmy i obklejenie ją sobie ust dookoła, tak aby lepiej się malowało płynną pomadką i żeby nie wyjechać poza linię naszych ust. Utnę sobie teraz kilka kawałków taśmy. Nakleję na rękę, aby ten klej troszkę zszedł, żeby mi nie odkleił podkładu. I teraz, <laughs> i teraz płynna pomadka.
I odklejony. I nie wyszło. <laughs> Nie, tutaj kawałek, okej, ale góra to jest masakra. Więc ten trik także na wielkie nie. Szybciej zrobiłabym to po prostu ręcznie, tak jak w poprzednim przypadku. Tak tutaj nie wyszło to zachwycająco i zdecydowanie lepiej wyszłoby, gdybym zrobiła to po prostu sama, także podsumowując, trik z eyelinerem na nie i trik z taśmą, przy której użyciu nasza szminka powinna rozprowadzić się lepiej, także na nie. Nic dzisiaj nie wyszło, także mam nadzieję, że kolejne triki w następnych filmikach będą bardziej pomyślne i że to wszystko wyjdzie o wiele, wiele lepiej, bo ten odcinek to jedna wielka porażka. Nic nie wyszło kompletnie i nie polecam Wam tego nawet próbować. No i to by było już wszystko, co miałam Wam do pokazania. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!